Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. Jesteśmy, kochani, w uroczystości świętego Wojciecha, patrona, głównego patrona Polski, biskupa i męczennika. Jakże pięknie oddaje jego życie właśnie realizację słowa, które słyszeliśmy przed chwilą, do którego zachęca nas Jezus, abyśmy byli jak ziarno pszenicy. Ale, uwaga, to może być też pułapka, bo ziarno, jeżeli nie obumrze, jak mówi Jezus, nie wyda plonu. I tak może być z nami. To obumieranie, to dzielenie się miłością, to miłość do drugiego człowieka. A zamknięcie się i trwanie jakby tego ziarna bez obumarcia, to zamknięcie się w skorupie własnego egoizmu, w skorupie myślenia tylko o sobie, tylko ja jestem najważniejszy. Jezus przed tym nas przestrzega i zachęca nas, abyśmy właśnie tego unikali. Oczywiście, że jest to trudne, że trzeba wykonać pewien wysiłek, że trzeba, no właśnie, wyjść poza siebie. Dać siebie nie jest łatwo. Zrezygnować ze swoich planów, wsłuchiwać się w Słowo Boże i za Jezusem. To, co właśnie uczynił patron dnia dzisiejszego, święty Wojciech. Zdecydował się pójść, mimo że, jak wiemy, zapłacił za to wysoką cenę. Oddał życie. Oddał życie dlatego, że chciał głosić Jezusa. Więc my też jesteśmy zaproszeni, <clears throat> abyśmy głosili Jezusa. Dzisiaj może na szczęście nie musimy oddawać za Niego życie. Ale co to znaczy oddać życie? Święty Wojciech fizycznie został zamordowany właśnie za Jezusa. Ale w dzisiejszych czasach nie trzeba drugiego człowieka mordować fizycznie. Można go zabić poprzez odrzucenie, wyśmianie. <clears throat> Można go zabić, można odebrać komuś życie przez odbieranie mu dobrego imienia. Nie bójmy się tego, bo Jezus mówi do nas: poślę wam swojego ducha, który was umocni i który wam powie, co macie czynić i co macie mówić. Na końcu prośmy zawsze, kiedy rozważamy Słowo Boże, a zwłaszcza dzisiaj: Ojcze, pomóż mi obumierać dla Jezusa i dla innych. Pomóż mi, abym się nie bał, ale właśnie miał odwagę czynić dobro, czynić miłość.